Cześć! Jak będą wyglądały płytki ceramiczne czy gresowe po cięciu tarczą diamentową segmentową? Słabo. Odpryski, przebarwienia, postrzępione krawędzie. Segment zostaw na beton. Do ceramicznych płytek używaj dedykowanych tarcz.
Podstawowa tarcza diamentowa do płytek jest tarcza z nasypem pełnym. Tnie rewelacyjnie i przede wszystkim czysto. Niestety, do największych wad należy to, że szybko się nagrzewa i konieczne jest chłodzenie wodą, a nie wszyscy mają narzędzia z taką funkcją. Więc bardzo rozsądnym rozwiązaniem są tarcze, które pozwalają na cięcie na sucho. W chwili obecnej najbardziej popularne są tarcze z nasypem tak zwanym jodełka. Jest to charakterystyczny kształt nasypu, który pozwala na cięcie nawet najtwardszej ceramiki na sucho. Są jeszcze inne tarcze, na przykład ta, dedykowana do cięcia najtwardszych materiałów, idealna do spieków kwarcowych czy dektonu. Oczywiście nią również można ciąć na sucho. Wszystkie posiadają nasyp z drobnego diamentu, dzięki czemu krawędzie są równe i czyste, bez odprysków.
Mam nadzieję, że ta wiedza Ci się przyda. Jeżeli tak, obserwuj, komentuj, udostępniaj.